Nasze stare moja Dominika! Woo!
Oficjalnie coś, na co wszyscy czekali!
Co to kurwa?
Zapraszam. Go, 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 go. Od zawsze mówili, że to nie offline, mówili wow. Go, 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 go. Jo, i co mam ci powiedzieć, bro? Kiedy robię, kiedy nas nie ma tu, ale znowu robię znowu nas nie ma, bro, bro, kiedy nas nie ma, ładunek pierwszy, kolejna wiadomość przychodzi biznesowa. Goat, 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 goat. Goat, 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 goat. Goat, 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 goat. Od zawsze mówili, że to nie offline, mówili wow. Mówili, Dawid, to tak nie wygląda, to nawet jezior. Za pół roku w offline, mówili wow. Dawid goat. Mówili Dawid goat, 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 goat. Goat, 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 goat. Nie usuwam dziś wszystkiego, kiedy robię znowu pęgę je. Goat, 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 goat.
Daj na chwilę stop.
Ej, smutek przeżywa, a moje smutki nie. Kiedy mogę ja to zrobić, kiedy nas nie ma, ej. Kiedy no robię, kiedy nas nie ma, ej.
I'm done.
Bo teraz idziemy
I'm done.
No kurwa, tak, to ja.
Goat.
To gdzie ja bez...
Stary, myślę, że powinien wziąć się za disco polo, nie?
Bez ogródek.
Kurwa, ale to...
Myślę, kurwa, że ja jestem niespokojny, stary.
Na najlepszym zatrzymałeś.
po swoje, skutek właśnie nazywamy jolem. Ej, to jeszcze nie koniec, to się nie kończy, dopóki mam swoje. Kiedyś odpocznę od trapu, gdy zarobię tyle, by kąpać się w złocie, gdy ona steamuje diamenty, które ma na sobie, by dołączyć do mnie w łazience z marmuru z widokiem na molo.
Ej! Na molo!
Ej, od zawsze mówili, że Dawid goat, goat. Od zawsze mówili, że to nie offline, mówili wow.
O, tak, mówili co?
Mówili Dawid, to tak nie wygląda, to na jezioro. Za rok leci ona z dróg lokola, ale znowu robię goat.
Nie, hola! <laughs> Yeah!
Znowu robię goat. Od zawsze mówili, że Dawid goat, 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 goat.
Yeah!
Goat, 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 goat. Goat, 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 goat.
Go!
Goat, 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 goat.
Yeah!
Kiedy nas nie ma, kiedy robimy hopengę, kiedy nas nie ma, kiedy znowu zrobimy hopengę.
Mi się podoba.
Ty, ten młynek sobie nie radzi, kurwa.
10 na 10, ale <laughs> kurwa, no nie radzi sobie.
Ja pierdolę, to... No to jest kurwa grube.
Jaki młynek, chyba do kawy.
A gdzie jest kurwa ten wariacik? Ten...
No, ten wariacik tutaj.
Kurwa, daj wariacika.
No tylko on kurwa tak nie robi tak, wiesz, rzadko, nie? Tylko robi tak kurwa bryły zostawiają.
Stary.
Go, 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 go. Go, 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 go. Yeah.
Dawidek, go.
Nie no, ogólnie no fajnie, nie? Ja bym zostawił komentarz, mu weź na